Córka Skrzyneckiej już prawie przerosla znana, nie uwierzycie, jak teraz wyglada. Katarzyna Skrzynecka bardzo dlugo starala się o dziecko. Dopiero po latach od narodzin Alikii przyznala, że wczesniej poronila az 5 razy. Pózniejsze macierzyństwo często dotyczy osób, które mialy wczesniej inne priorytety i cele. I po prostu nie mialy czasu na bycie mamami. Dopiero w dojrzalym wieku mogly sobie w końcu na to pozwolic. U mnie było inaczej. Starałam się o to wcześniej, ale nie mogłam urodzić dziecka. Dopiero po kilku latach pod opiekę specjalisty udało mi się w końcu zostać mama, mówiła Skrzynecka w rozmowie z Faktem. Dziś Alikia ma już 11 lat i jest prawdziwa duma swoich rodziców, którzy chętnie chwala się zdjęciami z nia w sieci. Rodzina wypoczywa w Lasnie na feriach w Alpach. Aktorka wrzuciła do sieci zdjęcia ze stoku narciarskiego i nie kryla swojego poruszenia faktem, że jej malutka córeczka tak szybko dorosła. Moje ukochane sloneczko mnie już prawie przerosło. A jeszcze tak niedawno woziłam tutaj te pizzola bimbę w saneczkach z zimowym spiworkiem, teraz trenuję do slalomu w grupie nastolatek, napisała rozczulona Skrzynecka. Zobaczcie, jak teraz wyglada Alikia na zdjęciu niżej.